Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj ponownie widzimy się w GeoGuessrze w turnamencie. Rozpoczął się nowy tydzień, nagrywam to we wtorek, nie, wtorek? W środę, sorry. W środę. I stwierdziłem, że pora w końcu sprawdzić, co się ciekawego dzieje. Z tego, co zauważyłem, logo zmieniło się, teraz jest takie w sumie trochę dziwne, nie wiem, mi się nie podoba za bardzo. No ale cóż, pora zagrać i zobaczyć, jak wygląda sytuacja w tabeli, bo nie wiem. Wypadałoby to zerknąć. Ja Wam życzę miłego oglądania, prosiłbym tylko o zostawienie jakiejś łapki w górę, suba i lecimy. Na początek mamy Norwegia z 1150 ELO. No może być ciekawe. Zobaczymy. <clears throat> Jestem ogólnie świeżo po Sri Lanka? Chyba. Jestem świeżo po meczu Czechów z Turcją na Euro, gdzie sędzia machał kartkami na lewo i prawo. Jakiś festiwal kartek chyba sobie zrobił ogólnie <clears throat> pan sędzia. Ciekawa sprawa. Z tego, co coś widziałem, to Gruzja pokonała Portugalię. To jest Reunion? Tak, to jest Reunion. Dobra. To jest w ogóle XD. No i Polacy, którzy zremisowali z Francją 1-1. No, na otarcie łez chociaż jako tako zagrali, nie? No chociaż coś. Tylko teraz pytanie, czy to Polska faktycznie się spięła i zagrała porządnie, czy spełnia się to, co myślałem po tych pierwszych dwóch meczach Francuzów, to że Francja jest zbyt słaba. Naprawdę Francja na razie mi nie imponuje. O Anglii to już nie wspomnę, bo Anglia to jest jakieś nieporozumienie na razie po tych trzech meczach. Ale tak jak też widziałem gdzieś tam jakieś komentarze, że to może być zasłona dymna, z czym oczywiście się poniekąd zgadzam. Prawdziwa weryfikacja będzie dopiero w 1/8, prawda? Zobaczymy, jak faktycznie zagrają te reprezentacje. Ok. No ale mniejsza z tym, gramy. Jesteśmy teraz w Kazachstanie. Akkuly. Ok, no jest to dosyć pustynnie, z tego co widzę, więc to nie jest... Czy to są pola? Chyba tu są pola. A kosy kazy. Ja tutaj coś jeszcze znajdę ciekawego. To wygląda... Chociaż nie, to są jakieś drzewa normalnie. Dobra, to nie jest aż taki pustynny teren. Okej. Czyli to będzie bardziej tutaj na północy. Jedziemy na zachód. Na wschód, sorry. To może być gdzieś tutaj bardziej. W centralnej części Kazachstanu to nie jest, bo jest pustynnie.
Nie chciałbym też tak od razu strzelać w Kazachstanie. Chciałbym spróbować znaleźć, bo jednak to jest duży kraj i tutaj się pomylić to jest... Znaczy w tym wypadku jeszcze nie aż tak duża strata punktów, ale nadal. Tu nie mogę zjechać, nie? No nie mogę, nie mogę. Dobra, no damy tu. Nie wiem, gdzie to jest. Jakieś pewnie malutkie miejscowości gdzieś w środku Kazachstanu. I wiecie, i znaleźć konkretną lokację nie będzie wcale tak prosto. <clears throat> Trochę chrypki mam dzisiaj, nie wiem dlaczego. O właśnie. Aku. Okej. Okej, no to było do znalezienia, ale dobra, byłem bliżej, więc spoko. Dobra, lecimy dalej. Jesteśmy gdzieś probably USA, tak widzę. United States of America albo Kanada. No teraz jestem bardziej skłonny ku Kanadzie w sumie, tak patrzę. Ashcroft, Cage Creek, Yale. To są góry jakieś normalnie. No dobra, no to jest ciekawe, bo to raczej nie jest wtedy East Coast, bo tam raczej takich gór nie ma, tak mi się wydaje. Znaczy może w Stanach, ale w Kanadzie raczej nie. Ale tu bym musiał mieć pewność, że to jest faktycznie Kanada, bo na razie takiej pewności niestety nie mam. O, speed limit był. Pokaż mi. W kilometrach na godzinę. Dobra, to jest Kanada. Są góry, no to ja jestem skłonny ku tej części w sumie. Wiecie? Jestem skłonny ku tej części. Yale, to tam było za miejscowość jeszcze raz. Yale, Ashcroft, Cage Creek. Ja jestem skłonny uderzyć tu. Z tego, dobrze, dobrze. To były do znalezienia miejscowości, czy jakieś malutkie? Malutkie. Malutkie. To raczej bym nie znalazł. Okej, no ale dobra, byłem znowu bliżej. Na razie jedziemy na czysto. Okej. To jest Rosja. Czy Ukraina?
No kurde, wiecie, damy tak tu bardziej, bo... Dobra, to była Ukraina, bo tak niepewnie to wyglądało. Znowu byłem bliżej. Wow. Kurde, no może na zero mi się uda. Ale dobra, nie, nie zapeszam, nie zapeszam. Nie, nie, nie. Nie, nic nie mówiłem. Bo wiem, jak to się kończy często. Po prostu grajmy. Tu mi wajbuje, to jest Ukraina, dobra. I to jest Zakarpacie. Tu mi mocno jedzie Zakarpaciem. Ten region. Trochę górzysty teren. Dobrze, dobrze. Pięknie. No bliżej. To już było praktycznie przy Rumunii, widzę. Przy granicy. No dobra. Jakieś takie skaliste murki. No takie widoki to Wielka Brytania, nie? Generalnie. Jakieś kamienne budynki. Bo Francja jakaś taka nietypowa. To może być Francja gdzieś na południu, w górach. Musiałbym język zobaczyć. Tutaj jest jakaś tablica, może będzie jakaś informacja. Lekka Bel coś tam. De Boyo. Że Hiszpania? To by ciekawe było. Albo Włochy. Też blachy? Nie, to nie są włoskie blachy, dobra. To włoskie blachy nie są. To albo południowa Francja, albo Hiszpania. Tak mi tu, ale jeszcze chwilę pojeżdżę, może jeszcze coś znajdę. Włoskie blachy to nie są, ponieważ Włochy mają na blachach dwa paski niebieskie. Jeden po lewej, tam unijny i drugi po prawej. Nie wiem, co tam jest. Chyba to jest coś od Unii, albo może się mylę, nie wiem. Ale wiem, że z dwóch stron mają niebieskie paski. Jeżeli ktoś wie, co ten drugi znaczy, to może mi powiedzieć. Bo w sumie nie zwracałem nigdy na to uwagi, po prostu wiem, że tak jest. Dobrze, dobrze. Przez chwilę mi Kolumbia przeszła przez myśl, ale potem pomyślałem, halo, unijne blachy. Baskonia? Nie, to już chyba nie jest Baskonia. Chociaż może jeszcze to była Baskonia. No ale dobra. Ciekawy teren w Hiszpanii to wygląda. Okej, czy to będą Filipiny?
Gra, b, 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 b. No język by się zgadzał, ale czy ruch jest... Jaki jest ruch? Ruch jest lewostronny? Tak. Ruch jest lewostronny. Czyli to jest Indonezja. Tak, to jest Indonezja. No i mamy problem, bo ja Indonezji rozpoznawać nie umiem. Więc albo trafię, albo nie. No dobra. Przeciwnik też walił po prostu z mostu. To jest dobrze. Jesteśmy 800 punktów na plus. Poczwórne uszkodzenie już. O kurde. Jeden większy błąd i przegrywam. I to jest Botswana. Droga... Gdzie tak. Czyli to możemy być tutaj. Tu raczej nie. Musi być ta droga. I guess. Albo tu, ale wątpię. Bardziej tu uderzam. Najczęściej się tu strzela. W Botswanie. Dobra. To było gdzieś tutaj na odludziu, ale okej. Jest dobrze. Znowu 600 punktów do przodu. Tak naprawdę lekko bliżej muszę być teraz, żeby go pokonać. Mam nadzieję, że się uda. Dobra. To będzie jakaś Finlandia albo Rosja. Czy to będzie Rosja? Albo Estonia. Też może być, ale chyba będzie Rosja. Ajajajajaj. Niedobrze. Przeciwnik już strzela. Czy to będzie Daleki Wschód? Ryzyk. Dobrze, jest! O, dobrze, że tak czułem klimat Finlandii trochę w tym. Dobrze, ładna Karelia. Dobrze siadło. Dobra. Jesteśmy dziś na 10. miejscu. No to tak średnio to wygląda, ale trzeba wziąć pod uwagę, że to jest dopiero 12 graczy, a będzie ich tu... Chyba że to się zmieniło, ale powinno być tu ich 30 z czasem. No dobra. No dobra. Wypadałoby wygrać jeszcze chociaż jedną grę, myślę, więc próbujemy. Teraz gramy z Rumunem. Z Razwan 256. Okej. No, gościu ma elo mniejsze, no nie więc teoretycznie powinien mieć szansę. To jest NMPZ, to jest kamera drugiej geny prawdopodobnie.
Trochę Włochami mi tu jedzie, więc uderzę w San Marino. Strzał z czapy może, ale zobaczymy. Okej, to była Grecja. No, nie, obaj strzelaliśmy Włochy, więc w sumie spoko. Nikt nie stracił, pan Rumun trochę stracił, ale nie dużo. To będzie Senegal chyba, to auto. To chyba będzie Senegal, ale nie jestem pewien. No drzewa, brak trawy kompletnie, no. Senegal. Zastanawiam się w ogóle, dlaczego tam w ogóle nie ma trawy. Nie wiem, ciekawe dla mnie w sumie. Czy miejscami jest, ale większość kraju to jest albo jest pustynia, co oczywiście jest zrozumiałe, że to nie ma trawy, albo właśnie takie tereny, gdzie normalnie drzewa są, ale trawy nie ma. Nie wiem, czy tam glebę taką jakąś mają inną. Anyway. Co ja tu widzę? Widzę tu jakąś Skandynawię, więc dam Szwecję. Okej, Danię. No też przeszło mi przez myśl. To w sumie Skandynawia. By się zgadzało. No ale dobra. No ale dobra. To będą Indie, nawet nie myślę, po prostu uderzam w Indię. Okej, południowe Indie, Madurai, bądź Madurasz, nie wiem jakby to wymówić w tym języku, jaki tam mają, jakiś tam. No i tu jest problem. Co tu pisze? To jest po hiszpańsku chyba. Jest chyba po hiszpańsku napisane. Boliwia? Porto Dominicana. O. No Dominikany bez zobaczenia samochodu się nie da im odgadnąć od razu. Chyba żeby się flagę widziało. Tam jakaś wisiała z tyłu, ale nie byłem w stanie jej rozkodować. To jedzie stepami w środku Azji, więc tu coś damy tu. Dobrze. No, niedaleko Ułan-Ude. No tak leciało to tym klimatem, no. Takie stepy. Gość trochę pomylił się, w Ukrainie to raczej tak nie. Czy to będzie Andora? No może być. No może to być Andora. Co? Peru?
O, no to się machnąłem i to solidnie. A po czemu tu Peru rozpoznał? Flaga gdzieś tam była? Może? No bo po słońcu, no w sumie. Ajajajajaj. No to się machnąłem. Dobra. To gramy z panem z... Pewnie kąś tam, ale ma flagę Botswany ustawioną na profilu. Czemu nie? To jest oczywiście Rosja. I teraz... Albo nie, no Rosja. Rosja. No, to jest Rosja. Chciałem mówić Turcja, ale nie, to jest Rosja oczywiście. Tylko... No taki... Mam Chabarowsk, to może być strzał w ogóle z czapy, mogę się gigantycznie pomylić, ale... Okej, no to była centralna Rosja. Sajanogorsk. Niedaleko Abakanu, no dobra. 1000 plecy, no nie jest tak źle. Mogło być gorzej. Klerksdorp. Ile to jest? N12 chyba. Kimberley. Wolmansstad. Nie, no dam tu. Wow. Aha, to też. Ach, co? Aha, no tak. Ojej. No nie zwróciłem uwagi, że to idzie dalej na północ. My bad. Dobra. To jest co? To jest... No to jest ciekawe. Te znaki jakoś mi Ekwadorem jadą, nie wiem dlaczego. Boliwia, okej. No dobra, nie jest źle. Na razie mój przeciwnik mnie nokautuje cały czas. Skubie mnie z punktów regularnie. Ruch prawostronny, dobra. Czy to mogą być Filipiny? No jak najbardziej. I to pewnie są Filipiny, bo cóż by innego. Język jest angielski, więc to raczej są Filipiny. Dobra, już strzelamy oczywiście w środek, bo gdzie indziej. Tu widzę jakieś morze, więc to jest na jakiejś wysepce mniejszej prawdopodobnie. Gdzieś tu. Albo na południe. To... A, na południu kompletnie to było. Całkiem na południu. No dobra. Jestem bliżej, więc git.
Tutaj co? Wej. No to jest prawdopodobnie znak duński, zresztą by pasowało klimatem do Danii, więc nawet się nie zastanawiam, za dużo walę w Odense, żeby zahaczyć mniej więcej cały kraj w razie co. I to był Aalborg. No dobra. Zresztą Aalborg, nie wiem jakby to wymówić po duńsku. Okej. Ruch chyba lewo? Nie. Tu mam problem. To duży. Nie wiem, dam Filipin, nie wiem. Tajwan, ach, Tajwan faktycznie. W Tajwanie są te takie paski żółto-czarne na słupach. Ach, rzeczywiście, no, tak długo Tajwanu już nie miałem, już zapomniałem o tym. No dobra, no. 3 gry za nami. Mamy 1061 elo. To nie starczy pewnie na utrzymanie. No zobaczymy, jak się tabela rozbuduje. Czy nie będą czasem gracze gorsi od nas. Na ten moment dzięki Wam za uwagę. Mam nadzieję, że miło Wam się spędzało czas oglądając ten film. I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć.